Dzień dobry Państwu. Jest poniedziałek, szesnastego marca. Zapraszam na wydarzenia, które dostępne są w ogólnopolskiej sieci kablowej Jumbox na kanale sześćset dwudziestym czwartym oraz na portalach Streameo T V i Jelonka kropka com. Maria Jęczmyk, zaczynamy. Zlikwidują zerówki w szkołach? Nowy wóz dla jeleniogórskich strażaków. Desant w Karpaczu. Od pierwszego września w jeleniogórskich szkołach podstawowych nie będzie już tak zwanych zerówek. Taką decyzję podjął prezydent miasta Marcin Zawiła.
To skutek dostosowywania się do nowych przepisów Ministerstwa Edukacji Narodowej, wymagających między innymi toalet przy salach, stołówek prowadzonych tylko przez szkołę czy oddzielnego wejścia dla młodszych dzieci w placówkach, w których funkcjonowałyby zerówki.
Nie likwidujemy, nie tworzymy po prostu grup dzieci pięcioletnich w szkołach z uwagi na to, że mamy odpowiednią liczbę miejsc przygotowanych w przedszkolach, właściwie zabezpieczonych, jeśli chodzi o kadrę, która przygotowuje dzieci do pójścia do szkoły, a musimy pamiętać o tym, że przez ubiegły rok i w tym kolejnym roku szkolnym będziemy mieli grupę półtora rocznika dzieci, które no, w zdecydowany sposób zwiększają liczbę uczniów szkół podstawowych.
Zabezpieczamy wszystkim dzieciom sześcioletnim pobyt w szkole na wysokim poziomie, bo to są place zabaw, dostosowane szafki, stoliki, krzesła i zapewniamy opiekę w istniejących przedszkolach na bardzo przyzwoitym poziomie. Ja myślę, że jednak dla pięciolatków ważniejsza jest tutaj opieka niż nauczanie, ale też y, oczywiście nasze przedszkola przygotowują dzieci i też uczą, y, uczą, a nie tylko opiekują się nimi.
Decyzją władz miasta są zaskoczeni niektórzy rodzice. Dziś w tej sprawie spotkali się z prezydentem Jeleniej Góry.
Ja bardzo żałuję, że pan dzieli dzieci na, na sześciolatki i pięciolatki, tak? Bo to jest taka wersja sześciolatki idą w tej chwili do szkoły, e, natomiast pięciolatki zostają w przedszkolu, tak? Tylko że po reformie w tej chwili wszystkie pięciolatki, tak, chodzą do zerówki. W związku z czym no, no, trochę szkoda, że to jest tak rozgraniczane, tak? Sytuacja taka, gdzie pięciolatki, nie wiem, nie są przygotowane, ja nie wiem, czy wszystkie, tak? Ale część na pewno jest przygotowanych, część chce pójść i część rodziców chciałaby te dzieci wysłać, tak? I ma mieć takie, takie prawo i takie możliwości.
Nasza córka bardzo się cieszy z tego, że poszła do szkoły. Ona wszystkim się przedstawia, że ona jest szkolniakiem, tak? A tu ma siostrę, która jest przedszkolakiem. I ta siostra też czeka na to, żeby zostać tym szkolniakiem. Babcia kupiła jej tornisterek na, na święta, tak? I ona już cały czas czeka, kiedy skończą się wakacje, kiedy będzie po lecie i ona będzie mogła pójść do szkoły.
Co daje nauka w zerówce?
Dzieci uczą się czytać, pisać, Dodawać, odejmować, projektować obrazy plastyczne.
Czy likwidacja zerówek w szkołach podstawowych może pociągnąć za sobą zwolnienia nauczycieli?
W naszym przypadku jest tak, że y, mamy y, ilość dzieci wystarczającą, czyli utworzymy trzy klasy pierwsze, y, także nikt z nauczycieli nie straci pracy.
Choć rozmowy z rodzicami jeszcze trwają, prawdopodobny jest scenariusz, że władze Jeleniej Góry nie zmienią swej decyzji i zerówki będą działać jedynie przy przedszkolach.
Kolejna Toyota Hilux została przekazana dla Ochotniczej Straży Pożarnej. Już dzisiaj przed południem strażacy odebrali kluczyki od pojazdu.
Dwie nowe terenowe Toyoty Hilux otrzymali strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej. Dziś przekazano jeden z nich O S P w Jagniątkowie, wcześniej strażakom z Wiejskiej. Pojazdy zostały zakupione w ramach europejskiego projektu pod nazwą Ochrona przeciwpowodziowa obszarów uzdrowiskowych w Jeleniej Górze i Bad Muskau.
Do tej pory to my tych powodziowych żadnych nie mieli. Mieliśmy tylko jednego żuczka, który, który chodził u nas tyle lat, nie? No ale poszedł już na emeryturę, zgodnie, zgodnie z, z wyczerpaniem, jak to się mówi.
Terenowe wozy dla, dla strażaków, one nie są w pełni jeszcze wyposażone, ale będziemy je sukcesywnie wyposażali.
Pojazdy mają być uniwersalne i doposażone tak, aby służyć nie tylko podczas powodzi, ale także innych zdarzeń wymagających interwencji strażaków.
O S P uczestniczy oczywiście nie tylko w powodziach, ale w wypadkach samochodowych, w różnych sytuacjach i na pewno łatwiej będzie nimi się poruszać. Natomiast w tym roku, jak myślimy, dokupimy do tego jeszcze przyczepki i będą mogli wozić te rzeczy, które będą dla nich bezpośrednie.
Obecnie samochody posiadają na stanie agregaty oraz piły spalinowe, jednak projekt to nie tylko zakupy nowego sprzętu.
Äh, auf jeden Fall war das ein ganz äh, wichtiger, eine ganz wichtige Investition, die jetzt hier in Hirschberg äh, realisiert wurde, nämlich der Hochwasserschutz im Norweger Park.
Poza tymi autami, które widzimy tutaj, opracowaliśmy po naszej stronie koncepcję ochrony przeciwpowodziowej dotyczącą tak zwanych wód drugiej kategorii.
Wir haben bei uns ein Konzept für die Pflege der Gewässer zweiter Ordnung.
Tutaj w Jeleniej Górze, w Parku Norweskim również ochrona przeciwpowodziowa została bardzo udoskonalona.
Hängt also auch unmittelbar mit dem Hochwasserschutz zusammen. Das waren also die wichtigen investiven Dinge, natürlich neben den äh, Feuer.
Jak poinformował prezydent miasta, dzięki takim projektom jak ten standardy wyposażenia ochotniczych straży na terenie Kotliny Jeleniogórskiej systematycznie ulegają polepszeniu.
Niedaleko skoczni Orlinek w Karpaczu taksówkarz Jan Panowicz natknął się na niecodzienne zjawisko. Na łące wylądował helikopter, z którego wyskoczyło kilkunastu uzbrojonych żołnierzy. Czy to był desant, czy tylko ćwiczenia? Odpowiedź na to pytanie znajdą Państwo w materiale filmowym.
Kiedy minąłem skocznię, wyszedł żołnierz uzbrojony z długim karabinem, zatrzymał mnie na drodze. No i nadleciał ten śmigłowiec, już pierwszy śmigłowiec od, jak gdyby odleciał, ale ja już byłem troszeczkę później. No, no i usiadł ten helikopter, no i wyskoczyło z niego kilkunastu żołnierzy, przelecieli przez drogę do lasu, mieli wszyscy długą broń maszynową. Czas jest taki, że, że dużo mówi się na temat zbrojeń różnych, także no, jeżeli to byli polscy żołnierze, to pół biedy, gorzej jeżeli to byli tak zwani separatyści, to już, to już wtedy byłaby gorsza sprawa. Z boku nie było żadnych oznaczeń i po prostu dlatego nie wiedziałem, kto to ląduje. W pierwszej chwili myślałem, że to może GOPR.
Byli to żołnierze Wojska Polskiego, mieli zaplanowane wcześniej ćwiczenia u nas na terenie miasta. Miasto jest bardzo atrakcyjne dla różnego rodzaju jednostek, czy to antyterrorystów, gromu, e, wojska, więc to nie jest coś nadzwyczajnego, to po pierwsze, a po drugie, e, no ci ludzie muszą ćwiczyć w takich warunkach trudnych, a my mamy takie możliwości, więc dobrze, ja się cieszę, że, że, że tego typu e, rzeczy mogą dziać się u nas w mieście.
Uczniowie popularnego Norwida zorganizowali koncert, podczas którego zbierali pieniądze na doposażenie sal i stypendia dla najzdolniejszych.
Uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Cypriana Kamila Norwida zorganizowali koncert w Starym Kinie, który odbył się w Zdrojowym Teatrze Animacji. Uczniowie w ten sposób postanowili wesprzeć finansowo szkołę i doposażyć pracownię. Dochód z koncertu przeznaczony został również na stypendia. Skąd wziął się pomysł na taki sposób uzupełniania szkolnego budżetu?
Zaczęło się od koncertu jubileuszowego, który cieszył się bardzo dużą popularnością dwa lata temu i wpadliśmy na pomysł, że w jakiś sposób chcemy doposażyć szkołę i wyposażyć uczniów, na przykład, którzy jadą, najzdolniejszych jadą na olimpiady. I wpadliśmy na pomysł właśnie organizowania takich koncertów połączonych z jednej strony z promocją naszej szkoły, z promocją talentów uczniów, a z drugiej strony z pozyskaniem pieniędzy. I udało nam się dzięki właśnie zaangażowaniu nauczycieli, pracowników, no i przede wszystkim uczniów zorganizować już trzeci koncert norwidowski, gdzie no z ogromnym sukcesem po raz kolejny poruszyliśmy publiczność.
A publiczność była nie byle jaka. Oprócz rodziców i nauczycieli na koncert przybyli prezydent Jeleniej Góry Marcin Zawiła, posłanka na Sejm Zofia Czernow i miejscy radni. Występ młodych artystów nagrodzono owacją na stojąco. Swojego zadowolenia nie kryła dumna dyrektor drugiego E L O.
Ten koncert dostarczył mi e, ogromnych wzruszeń i mam nadzieję, że tak samo wzruszona jest i poruszona jest ich talentem cała publiczność.
Występ przed taką publicznością był wielkim wyzwaniem dla młodych artystów.
Nie śpiewam zawodowo, jeszcze się uczę w liceum i kształcę się prywatnie od kilku lat na, w kierunku śpiewu i emisji głosu. I mam zamiar związać z tym przyszłość w jakiś sposób, ale jeszcze nie wiem do końca w jaki.
Tutaj występowała klasa pierwsza B, która jest, której wychowawcą jest pan Grzywacz. Kiedy zobaczyłam, że dziewczyny zamiast na scenie są na widowni, one stwierdziły, że już po prostu zabrakło dla nich miejsca. Czyli zainteresowanie jest ogromne.
E, to jest już pewna e, tradycja, że mamy spektakle co roku w szkole z, właśnie z Norwida. Ja wzięłam w tym roku udział po raz trzeci, jestem w maturalnej klasie. No i po prostu nie mogłam sobie odmówić, bo z roku na rok te przedstawienia są coraz lepsze i wiedziałam, że będziemy wszyscy bardzo zadowoleni z tego.
Oprócz części artystycznej odbyła się także licytacja, podczas której można było kupić między innymi obrazy czy płyty. Organizatorzy już dziś zapraszają za rok.
W ostatniej rundzie P G N I G Superligi piłkarki ręczne K P R-u Jelenia Góra zremisowały z Samborem Tczew. Jeleniogórzanki prowadziły do przerwy, jednak losy spotkania rozstrzygnęły się dopiero w ostatnich sekundach.
W ostatniej kolejce rundy zasadniczej Superligi Kobiet piłkarki ręczne K P R u Jelenia Góra zremisowały z Samborem Tczew dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu.
Cieszę się z tego punktu, niemniej jednak myślę, że mogliśmy troszkę szybciej rozstrzygnąć to na, na własną korzyść. Przy prowadzeniu jedną bramką mieliśmy dwie sytuacje, żeby wyjść na, na prowadzenie dwoma bramkami. No niestety tutaj się nie udało. Jelenia Góra skontrowała, wyszła znowu na prowadzenie, tak? I no ja tutaj ogromny szacun dla dziewczyn, że do końca wytrzymały presję i walczyły, walczyło ten punkt wyrwany i wyrwany w ostatniej sekundzie.
Do przerwy Jeleniogórzanki prowadziły trzynaście do jedenastu. Po zmianie stron gospodynie odskakiwały nawet na cztery bramki, kiedy to prowadziły osiemnaście do czternastu. Jednak przyjezdne nie poddawały się i walczyły do samego końca o korzystny rezultat. Jeszcze na siedem minut przed końcem Sambor Tczew prowadził dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden, jednak gospodynie ponownie podjęły rękawice i prowadziły dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech.
Ten mecz powinniśmy wygrać spokojnie. Eee, niestety, no, w przekroju całego meczu bramka nie zafunkcjonowała. Mimo że tracimy dwadzieścia pięć bramek, no to bramka nam, nam, nam w tym za bardzo nie pomaga. A z drugiej strony no, nie ma skuteczności rzutowej, tak? Dochodzimy do sytuacji po raz kolejny w pierwszej połowie, odskakujemy na cztery bramki, mamy sytuacje rzutowe i ich nie wykorzystujemy, gdzieś tam gapiostwo. I no znowu jest remis, w drugiej połowie to samo i ta nerwowa końcówka.
Przy stanie dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech dla K P R u ostatnie półtorej minuty Jeleniogórzanki grały w osłabieniu, co wykorzystały przyjezdne. Strzałem na trzy sekundy przed końcem z rzutu karnego wynik na dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu ustaliła Krajewska. W fazie play-off rywalem K P R u będzie mistrz Polski M K S Selgros Lublin.
W pierwszym meczu rundy wiosennej na jeleniogórskiej murawie spotkały się drużyny K S Karkonosze Jelenia Góra i Piast Żmigród. Początek meczu należał do gospodarzy, którzy już w trzeciej minucie strzelili gola. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem jeleniogórskiego zespołu.
W pierwszym meczu rundy wiosennej trzeciej ligi piłkarzy i kibiców jeleniogórskich Karkonoszy oraz Piasta Żmigród powitała ponura aura. W znacznie lepszych nastrojach stadion przy ulicy Złotniczej opuszczali sympatycy biało-niebieskich, bowiem ich zespół pokonał Piasta Żmigród trzy do dwóch. Początek meczu należał do gospodarzy, którzy już w trzeciej minucie objęli prowadzenie. Strzałem z dwudziestu pięciu metrów popisał się Łukasz Kowalski. W dwudziestej piątej minucie było już dwa do zera. Autorem trafienia był Kamil Niedźwiedź, były piłkarz Piasta Żmigród. Od tego momentu goście przejęli inicjatywę. W dwudziestej dziewiątej minucie gola kontaktowego zdobył Dominik Piotrowski. Do przerwy mimo optycznej przewagi Piasta Żmigród utrzymał się wynik dwa do jednego.
W przebiegu całego meczu, z całego spotkania na pewno byliśmy z drużyną zdecydowanie lepszą. No niestety, no, wygrywa dzisiaj drużyna tak naprawdę skuteczniejsza, a nie lepsza. No, my tak mamy od samego początku tej rundy, że przeciwnik odda tak naprawdę dwa, trzy, cztery strzały i te strzały lądują w naszej bramce. My mamy kupę sytuacji, nie potrafimy ich wykorzystać, także gdzieś tutaj cały czas musimy pracować nad koncentracją, nad skutecznością. No dwie sytuacje generalnie, która była bramka, prawda, i potem sam na sam wyszli, to już generalnie było w momencie odkrycia się tak naprawdę, no ale no nie oszukujmy się, i pierwsza i druga połowa, no pod nasze dyktando, także no tutaj nie, nie bądźmy też, Karkonosze grali tylko długą piłką, próbowali yy, jakiś kontra, a nie próbowali konstruować żadnych akcji, no to, także każdy z was był na meczu i też widzieliście, jak to wyglądało.
W czterdziestej dziewiątej minucie bramkarz Karkonoszy obronił rzut karny wykonywany przez Piotra Mrowca. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie na trzy do jednego strzelił Kamil Mielnik. Goście odpowiedzieli jedynie golem w doliczonym czasie gry, a jego autorem był Mazurek.
Mecz, wydaje mi się, był wyrównany. Na pewno były też takie sytuacje, że, że Żmigród, zwłaszcza początek i może końcówkę gdzieś tam w posiadaniu piłki lepiej może wyglądał, ale my mieliśmy swój pomysł, mieliśmy go zrealizować, zrealizowaliśmy i, i dla nas nie było najważniejsze w tym meczu, akurat w tym meczu ta jakość tego, czy yy, nie, tu punktów nie dostajemy za, za piękną grę, tylko za skuteczną grę i mieliśmy grać twardo, zdecydowanie z tyłu yy, i, i skuteczni z przodu i tak się stało. No. Chyba zasłużone zwycięstwo, no zespół naprawdę dzisiaj pokazał charakter mimo tych ostatnich zmian, bo to, to na pewno też Ta gra nie wygląda jeszcze tak, jakbyśmy chcieli, a jeszcze wiadomo było, że Marcin Pacan w bloku obronnym i Maciek Firlej nam wyskoczył, gdzie przy tych wcześniejszych ubytkach te dwa jeszcze, te dwa ubytki, no to w zasadzie zabrakło nam nagle dziewięciu ludzi, którzy byli w tamtym roku, no ale czy jeszcze Michała Dubiela byśmy doliczyli dziesięciu, ale Kłobucki się obronił karnego, no na pewno mogą, mogą być rozżaleni, ale taka jest piłka, nie ma się co obrażać, no myśmy walczyli, wygraliśmy, no to chyba nam się należało.
W następnej kolejce jeleniogórzanie zmierzą się na wyjeździe z Piastem Karnin.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszych wydarzeniach. W imieniu Magdaleny Florczykowskiej zapraszam na wydanie środowe.